Beata Klimek zniknęła nagle, bez słowa, bez śladu. Dom, który miał być azylem, zamienił się w epicentrum podejrzeń, niedopowiedzeń i niewygodnych pytań. Przez wiele miesięcy sprawa nie przynosiła przełomu, aż do momentu, w którym do opinii publicznej dotarły nowe fakty. Fakty, które, według jednego z najbardziej doświadczonych ekspertów w kraju, mogą zmienić wszystko. Co tak naprawdę wydarzyło się w Poradzu? Kto był ostatnią osobą, która widziała Beatę żywą? I czy cisza, która zapadła wokół tej sprawy, to dzieło przypadku? Czy perfekcyjnie zaplanowanego zacierania śladów? W dzisiejszym odcinku odkrywamy kulisy jednej z najbardziej tajemniczych spraw ostatnich lat. Prześwietlimy relacje rodzinne, analizujemy ostatnie godziny przed zaginięciem i zderzamy to wszystko z opiniami śledczych. W tym odcinku posłuchasz głosu Macieja Rokusa, eksperta, który nie tylko zna kulisy tej sprawy, ale był w jej centrum. I z całą stanowczością mówi jedno: tu nie było przypadku. Wiele spraw zaczyna się od tej samej sceny, ciszy. Takiej, która w pierwszej chwili nie budzi niepokoju, ale z każdą godziną zaczyna brzmieć coraz donośniej. Tak też było w przypadku Beaty Klimek. Kobiety, która siódmego dnia października, jak co dzień odprowadziła dzieci na przystanek autobusowy, wróciła do domu i zniknęła. Na zawsze. Nie był to dzień szczególny, nie było urodzin, rocznicy, ani żadnego większego wydarzenia. Zwykły, jesienny poranek. Beata wstała, przygotowała dzieci, zaprowadziła je na autobus i wróciła. Tak przynajmniej pokazuje ostatnie nagranie z monitoringu, które uwieczniło ją żywą. Po godzinie siódmej rano kamera została nagle wyłączona. Nie przez przypadek. To jedno z tych szczegółów, które z czasem nabierają ogromnego znaczenia. W domu w tamtym czasie znajdowała się tylko ona i jej mąż, Jan K. Nowa partnerka Jana, Agnieszka B., miała przyjechać dopiero po godzinie dziesiątej. Oznacza to, że przez co najmniej trzy godziny nikt z zewnątrz nie miał dostępu do tego, co działo się za zamkniętymi drzwiami. Dom w Poradzu nie był zwyczajnym miejscem. Nie chodzi o jego wygląd, ale o atmosferę. Według świadków i sąsiadów relacje między Beatą a Janem K. były napięte. Małżeństwo od dłuższego czasu przeżywało głęboki kryzys. Toczyły się procedury rozwodowe. A mimo to wszyscy nadal mieszkali pod jednym dachem. Co więcej, nowa partnerka Jana, Agnieszka, zamieszkała w tym samym budynku. Eksperci nie mają wątpliwości. To musiało doprowadzić do eskalacji emocji.
Maciej Rokus, były szef specjalistycznej grupy płetwonurków R P i ekspert do spraw bezpieczeństwa, powiedział wprost: obecność Agnieszki była iskrą zapalną. Dom pełen dzieci, napięcia, strachu przed podziałem majątku i emocji, które kumulowały się przez wiele tygodni. Jan był, jak to ujął Rokus, osaczony. Wiedział, że nie wygra rozwodu. Wiedział, że jego sytuacja materialna może ulec dramatycznej zmianie. A w takich sytuacjach człowiek działa pod wpływem emocji i może posunąć się do rzeczy, których później nie da się cofnąć. Na domiar wszystkiego właśnie Agnieszka B., kobieta, która przez wiele miesięcy broniła Jana, zmieniła zdanie. Nagle przestała wierzyć w jego niewinność. To nie była zwykła zmiana nastroju. To była zmiana narracji. Kobieta, która do tej pory stała murem za Janem, dziś publicznie przyznaje, że nie ufa już jego wersji wydarzeń. Trudno nie zauważyć, że Agnieszka B. nie jest postacią bez przeszłości. W przeszłości była już karana za utrudnianie innego śledztwa w sprawie zabójstwa swojego męża. To rodzi kolejne pytania. Czy tym razem również wiedziała więcej niż mówiła? A jeśli tak, dlaczego milczała? Z lojalności? Ze strachu? To właśnie między godziną siódmą a dziesiątą coś musiało się wydarzyć. Coś, co zmieniło życie wszystkich członków tej rodziny i coś, co do dziś pozostaje niewyjaśnione. Między siódmą a dziesiątą wydarzyło się coś, co zaważyło na całej sprawie. To właśnie ten przedział czasowy, niespełna trzy godziny, stanowi dziś główny punkt zainteresowania śledczych i ekspertów. Bo to, co dzieje się w tych godzinach, w zaciszu czterech ścian, bez świadków, bez kamer, bez telefonów, to przestrzeń, która wypełniła się domysłami, emocjami i podejrzeniami. Beata Klimek została ostatni raz zarejestrowana przez kamerę monitoringu, jak wracała do domu. Kamera działała. Pokazała ją spokojną, wyciszoną, zorganizowaną. Kiedy odprowadziła dzieci na przystanek, jej ruchy były płynne, niechaotyczne. Nie było w niej paniki, niepokoju. Nie wyglądała na osobę, która ma zaraz uciec, targnąć się na siebie czy wywołać awanturę. Szykowała się do dnia pracy. Ubrana, uczesana, obecna. I właśnie ta normalność rzuca najcięższy cień na wydarzenia, które nastąpiły później. Po tej godzinie kamera nagle przestała działać. Została odłączona. Nie przez przypadek, nie przez awarię, nie przez usterkę. Ktoś musiał to zrobić. Celowo.
A pytanie brzmi, kto i dlaczego? Według relacji w domu przebywał tylko Jan K. Mężczyzna miał przed sobą intensywny dzień. Spotkanie w banku, wizytę u komornika, rozprawę z bratem. Wszystko to miało się wydarzyć już od godzin porannych. Jeśli przyjąć, że do tragedii doszło około godziny ósmej, Jan miał bardzo mało czasu, by zapanować nad sytuacją. A jednak wszystko wskazuje na to, że zdążył. Zachowanie Jana po zniknięciu Beaty od początku wzbudzało kontrowersje. Mężczyzna zaprosił do mieszkania dziennikarzy i policję. Pokazywał rozrzucone rzeczy, otwarte szafy, przewrócone przedmioty. Twierdził, że Beata wyszła w nerwach, że między nimi doszło do kłótni, że spakowała się w pośpiechu. Ale nagrania z monitoringu przeczą tej wersji. Eksperci, którzy analizowali zapis, nie mają wątpliwości. Nie było żadnej awantury, nie było objawów chaosu. Maciej Rokus, który osobiście zapoznał się z materiałem, wskazuje, Beata była spokojna. Działała rutynowo. W domu panował porządek. Nie było żadnych oznak nagłego wyjścia. To, co pokazał Jan później, bałagan, rozgardiaż, wyglądało jak aranżacja. Jak scena stworzona po fakcie. To prowadzi nas do niepokojącej konkluzji. Ktoś chciał zbudować historię. Taką, która odciągnie uwagę śledczych od prawdziwego przebiegu wydarzeń. Ktoś chciał, by wyglądało to na spontaniczne zniknięcie, tylko że Beata nie zniknęła jak cień. Została dosłownie wymazana. Nie ma żadnych śladów, które potwierdzałyby, że opuściła dom. Brak jest nagrań z zewnątrz, brak jest odcisków, brak jest tropu, który można by podjąć. Nikt jej nie widział, nikt jej nie słyszał. Żadnych sygnałów od niej samej. Telefon milczy. Konto bankowe bez ruchu. Media społecznościowe zamrożone. Żadnej wiadomości, żadnego alarmu, żadnej ostatniej próby kontaktu. W dodatku, jak przyznają osoby z kręgu śledztwa, dom w Poradzu znajduje się w lokalizacji, która daje szerokie możliwości ukrycia ciała. Wokół są lasy, pola, zbiorniki wodne, miejsca trudno dostępne, a zarazem idealnie znane mieszkańcom. To nie jest osiedle z monitoringiem na każdym rogu. To nie jest centrum miasta. To wieś, gdzie znika się łatwiej niż gdziekolwiek indziej. Rokus przypomina, że w wielu wcześniejszych sprawach ciało znajdowało się zaledwie kilkaset metrów od miejsca zaginięcia. W jednej z nich kobieta została odnaleziona w przepuście wodnym tuż przy drodze, kilometr od swojego domu. Przez dwa miesiące nikt nie wpadł na to, by tam zajrzeć. Dlaczego?
Bo nikt nie pomyślał, że sprawca ukryje ciało tak blisko. To właśnie ta logika kryje się również za hipotezami w tysiąc tysiąc sprawie Beaty Klimek. Śledczy biorą pod uwagę, że jeśli doszło do zbrodni, ciało może znajdować się w znanej sprawcy lokalizacji. Miejscu, do którego ma sentyment, które zna z dzieciństwa, w którym czuje się bezpiecznie. Jezioro, las, stary rów, opuszczona posesja. To tam powinniśmy szukać. Ale na przeszkodzie stoją nie tylko warunki terenowe. Niektóre z tych miejsc to prywatne działki, inne są niedostępne bez specjalistycznego sprzętu. Jeszcze inne nie zostały przeszukane, bo wymagały zgód, których nie udało się uzyskać. To opóźnia działania, a czas w takich sprawach działa na niekorzyść. Ślady znikają, pamięć słabnie, wersje zdarzeń się rozmywają. Tymczasem milczenie otoczenia staje się coraz bardziej duszące. Rokus mówi wprost, w każdej sprawie jest ktoś, kto wie więcej niż mówi. Sąsiedzi, którzy coś widzieli, członkowie rodziny, którzy coś słyszeli, znajomi, którym ktoś się zwierzył, ale nikt nie mówi. Strach, lojalność, wstyd. Te emocje zamykają usta i oddalają sprawiedliwość. Bo jeśli zbrodnia rzeczywiście miała miejsce, a wszystko na to wskazuje, to musiała być zorganizowana. A to oznacza, że ktoś pomógł, może nawet nieświadomie. Agnieszka B. nadal utrzymuje, że pojawiła się w Poradzu dopiero po dziesiątej. Ale eksperci badają, czy nie była tam wcześniej, czy mogła pomóc, czy mogła coś widzieć. Czy jej milczenie, późniejsza zmiana zeznań, nagły dystans wobec Jana to efekt wyrzutów sumienia? Ten dom, który miał być miejscem rodzinnej codzienności, zamienił się w teatr ciszy. Ciszy, która trwa do dziś i której echo nie milknie, tylko rośnie. Są sprawy, które krzyczą. Przez media, przez komentarze, przez konferencje prasowe. Ale są też takie, które krzyczą przez milczenie. I właśnie taką sprawą jest zaginięcie Beaty Klimek. Bo tutaj nie mamy ani tropów, ani przyznania się do winy, ani ciała. Mamy tylko pustkę. I ludzi, którzy z różnych powodów nie chcą mówić. Śledczy podkreślają, ta sprawa wyróżnia się właśnie tym, że zaginiona nie zostawiła po sobie absolutnie żadnego śladu. Nie ma logowania telefonu, nie ma ruchu na kontach, nie ma es em es-a, który choćby w jednym zdaniu wskazywałby, że planuje wyjazd, że jest w niebezpieczeństwie, że coś się dzieje. Nie ma nic. Beata dosłownie zapadła się pod ziemię.
Maciej Rokus, który w swojej karierze widział już wiele spraw pozornie bez wyjścia, mówi jasno: brak śladów to też ślad. I to bardzo wyraźny, bo zazwyczaj, nawet gdy ktoś stara się wszystko wyczyścić, coś pozostaje. Fragment ubrania, smuga krwi, zgubiony przedmiot. A tutaj pustka. Dla doświadczonych śledczych to może znaczyć tylko jedno. Ktoś działał metodycznie. Ktoś, kto wiedział, jak ukryć ciało. Ktoś, kto miał czas, środki, motyw. I kto znał teren. A to zawęża grono podejrzanych. To nie był ktoś przypadkowy. To nie był obcy. To był ktoś z bliska. W tej historii pojawia się jeszcze jeden ważny aspekt. Technologia. W dzisiejszych czasach zniknięcie bez pozostawienia cyfrowych śladów jest niemal niemożliwe. Ludzie noszą przy sobie telefony, smartwatche, logują się do aplikacji, płacą kartą, zostawiają cyfrowe odciski palców w każdej chwili dnia. Tymczasem Beata zniknęła tak, jakby nigdy nie istniała. A przecież miała telefon, miała konto bankowe, miała dzieci, które codziennie z nią rozmawiały, miała obowiązki zawodowe, znajomych, nie zniknęła z marginesu społeczeństwa. Zniknęła z jego centrum. W dniu zaginięcia Jan K. miał zaplanowane kilka ważnych spotkań. Wizytę u komornika, rozmowę z bankiem, sprawę sądową. Wszystko to wymagało obecności fizycznej, punktualności, opanowania, a mimo to, jeżeli przyjąć hipotezę, że w tych porannych godzinach doszło do zbrodni, to właśnie on miał czas, by coś zrobić, by pozbyć się śladów, by ukryć ciało. Ale czy mógł działać sam? To pytanie wraca jak bumerang. Bo samodzielne ukrycie ciała osoby dorosłej w sposób absolutnie skuteczny to nie jest proste. Wymaga czasu, transportu, siły albo pomocy, nawet nieświadomej, nawet przypadkowej. Wystarczy, że ktoś przewiózł jakiś ładunek, nie pytając co to. Wystarczy, że ktoś użyczył klucza, nie wiedząc, do czego będzie wykorzystany. Wystarczy, że ktoś milczał, choć coś podejrzewał. I tu pojawia się temat Agnieszki B. Jej rola wciąż nie została w pełni wyjaśniona. Twierdzi, że pojawiła się w Poradzu dopiero po godzinie dziesiątej. Ale czy na pewno? Czy nie przyjechała wcześniej? Czy jej wcześniejsze zeznania były kompletne? Śledczy analizują teraz wszelkie ślady dotyczące jej lokalizacji. Sprawdzają logowania telefonu, monitoringi z trasy, możliwe miejsca zatrzymania samochodu. W dodatku sama Agnieszka przyznała, że przestała wierzyć Janowi, że jego wersja wydarzeń przestała być dla niej przekonująca. Zmieniła front. Czy dlatego, że coś sobie przypomniała? A może dlatego, że boi się, że prawda w końcu wyjdzie na jaw?
Kobieta była już wcześniej karana za utrudnianie śledztwa. Wie, czym grozi zatajenie informacji. Może próbuje ratować siebie, śledczy nie wykluczają żadnej hipotezy, ale też nie ukrywają, że wiele z potencjalnych śladów zostało już bezpowrotnie utraconych. Minęło zbyt wiele czasu. Pierwsze godziny po zaginięciu nie zostały dobrze zabezpieczone. Miejsce zdarzenia nie było traktowane jak potencjalna scena zbrodni. Nie zamknięto domu, nie pobrano śladów, nie zabezpieczono dowodów, a jeśli to zrobiono, zbyt późno. To klasyczny błąd w takich sprawach. Zakładamy, że osoba zaginęła, że się oddaliła, że może wróci i tracimy cenny czas. Czas, w którym sprawca działa, a potem zostaje tylko cisza. Rokus i jego zespół przeszukali dziesiątki hektarów, jeziora, lasy, studnie, szamba. Użyto sonarów, map hydrologicznych, specjalistycznych urządzeń do skanowania dna zbiorników. Bez skutku. Ale to nie oznacza, że ciało tam nie jest. To może znaczyć tylko tyle, że jest ukryte lepiej niż zwykle. Może w miejscu, którego nikt jeszcze nie sprawdził. Albo w miejscu, które było sprawdzone, ale niewystarczająco dokładnie. Eksperci zwracają uwagę, że sprawcy rzadko wyjeżdżają z ciałem daleko. Działają w stresie. Chcą jak najszybciej pozbyć się śladów. Wybierają miejsca, które znają, takie, do których mają dostęp. Takie, które nie budzą podejrzeń. Jezioro, w którym się kąpali jako dzieci. Las, w którym chodzili na grzyby. Rów melioracyjny za domem babci. Miejsca pozornie nieistotne, ale dla nich znaczące. A może ciało Beaty Klimek nigdy nie opuściło posesji? To pytanie padło kilkukrotnie w toku śledztwa. Czy możliwe jest, że została ukryta gdzieś na terenie domu? W piwnicy? W nieużywanym budynku gospodarczym pod podłogą? To nie są rzeczy, które śledczy wykluczają, ale potrzebują podstaw prawnych, by wejść i przeszukać prywatny teren. I tu pojawiają się kolejne przeszkody. Prawne, proceduralne, czasowe. Tymczasem rodzina Beaty wciąż czeka. Dzieci dorastające w cieniu niepewności. Matka bez odpowiedzi. Znajomi z pytaniem, które nie daje spać, gdzie jest Beata? I to właśnie ta cisza, absolutna, przerażająca, boli najbardziej. Zaginięcia, które nie zostawiają śladów, są najbardziej niepokojące. Nie dlatego, że nic się nie wydarzyło, przeciwnie. To właśnie brak tropów wskazuje na coś przerażającego. Że ktoś po drugiej stronie doskonale wiedział, co robi. Że każda minuta po zaginięciu została wykorzystana do zatarcia śladów, a nie do szukania zaginionej.
W przypadku Beaty Klimek dochodzi jeszcze jeden element – teren. Okolice Poradza to nie osiedle z kamerami na każdym rogu. To nie miasto z patrolami policyjnymi co godzinę. To wieś. Otwarta przestrzeń, lasy, dzikie polany, zbiorniki wodne, zarośla, stare szopy i nieczynne studnie. Miejsca, w których można ukryć nie tylko ciało, ale i całą historię. Maciej Rokus nie kryje, że to jeden z najtrudniejszych aspektów tej sprawy. Wiele z lokalizacji, które mogłyby być miejscem ukrycia ciała, to tereny prywatne. Nie można tak po prostu wejść i przeszukać podwórka, stodoły czy wykopać ogród. Potrzebne są podstawy prawne, nakazy, decyzje. Czasami ich uzyskanie trwa tygodniami, a w tym czasie każdy ślad może zostać zatarł lub, co gorsza, usunięty. Zespół, którym kierował Rokus, korzystał z najnowszej technologii. Wprowadzono sonar, skanowanie dna, drony z kamerami termowizyjnymi. Sprawdzano akweny wodne pod kątem anomalii, obiektów o wymiarach zbliżonych do ludzkiego ciała. Analizowano ukształtowanie terenu i przepływy wód gruntowych. Brano pod uwagę hydrologię regionu, kierunki prądów, osady na dnie i nic. To może oznaczać dwie rzeczy. Albo Beaty Klimek tam nie ma, albo została ukryta w sposób absolutnie perfekcyjny. Wróćmy więc na chwilę do domu w Poradzu. Tam wszystko się zaczęło. I możliwe, że właśnie tam wszystko się zakończyło. Bo jednym z najbardziej mrocznych scenariuszy, który coraz częściej wraca w rozmowach ekspertów, jest hipoteza, że ciało nigdy nie opuściło posesji. Ten dom to więcej niż budynek mieszkalny. To kompleks z pomieszczeniami gospodarczymi, szopą, starymi fundamentami, niewykończoną piwnicą. Do tego działka, na której znajduje się część zarośnięta, niedostępna gołym okiem. Są miejsca, które nie były dokładnie przeszukane, bo nie było na to pozwolenia. I są miejsca, które były sprawdzone, ale pobieżnie. Właśnie w takich miejscach znikają ludzie. Rokus przytacza przykład jednej z wcześniejszych spraw. Kobieta zaginęła w podobnych okolicznościach. Mąż zgłosił, że wyszła po kłótni i nie wróciła. Przeszukano lasy, jeziora, nawet okoliczne studzienki kanalizacyjne. Ciało odnaleziono dopiero po dwóch miesiącach. W szambie. Na terenie ich własnej działki. Nikt wcześniej tam nie zajrzał. Bo nikt nie przypuszczał, że ktoś mógł się posunąć aż tak daleko. Czy podobnie mogło być w przypadku Beaty Klimek? Eksperci nie wykluczają tej hipotezy. Tym bardziej, że czas działał na niekorzyść śledztwa. W pierwszych dniach po zaginięciu nie zabezpieczono domu tak, jak należało.
Nie potraktowano go jako miejsca potencjalnej zbrodni. A to właśnie wtedy można było znaleźć najwięcej. Mikroskopijne ślady, kropla krwi, włos, fragment materiału. Teraz, po miesiącach, wiele z nich zostało bezpowrotnie utraconych. Tymczasem zniknięcie Beaty to nie tylko tragedia osobista. To dramat rodzinny, który odbija się echem na wszystkich jego uczestnikach. Dzieci straciły matkę, matka, córkę, znajomi, zaufaną osobę. A opinia publiczna wiarę w to, że zło nie pozostaje bezkarne. Bo z każdym kolejnym dniem ciszy, z każdym tygodniem bez postępów rośnie niepewność. Coraz trudniej uwierzyć, że prawda wyjdzie na jaw, a jednak nie można jej odpuścić. Bo jeśli zbrodnia faktycznie miała miejsce, to ktoś ją zaplanował, ktoś ją wykonał i ktoś ją ukrył. I nie zrobił tego w przypadkowym miejscu. Ludzie nie porzucają ciał w miejscach, których nie znają. Nie wybierają lokalizacji losowo, działają pod wpływem stresu, w pośpiechu, kierując się instynktem. I ten instynkt każe im wracać do miejsc dobrze znanych, takich, które mają pod kontrolą. Dlatego śledczy nie wykluczają, że Beata może znajdować się gdzieś bardzo blisko. Na terenie, który był przeszukiwany, ale niewystarczająco dokładnie. Albo który jeszcze nie został sprawdzony. Bo nie było na to czasu, zgody, zasobów. Rokus mówi jedno. Takich miejsc jest więcej niż się wszystkim wydaje. W tej sprawie nie ma ciała, ale są emocje i są pytania, a w ich cieniu coraz większa frustracja. W każdej sprawie o zaginięcie przychodzi moment, w którym śledczy muszą zadać sobie pytanie, czy naprawdę nikt nic nie widział, czy naprawdę nikt niczego nie słyszał, czy możliwe jest, by kobieta zniknęła z domu, w którym mieszkała, bez jakiegokolwiek śladu, bez jednego świadka, który widziałby ją wychodzącą, kłócącą się, pakującą rzeczy? I właśnie wtedy zaczyna się dostrzegać coś znacznie bardziej przerażającego niż sama zbrodnia. Zmowę milczenia. Maciej Rokus mówi o tym bez ogródek. W każdej takiej sprawie jest ktoś, kto wie więcej niż mówi. To może być sąsiad, który słyszał krzyk przez ścianę, ale stwierdził, że to nie jego sprawa. To może być ktoś z rodziny, kto słyszał rozmowę, półsłówka, domysły, ale zignorował je, bo to nie moja rola. To może być ktoś, kto przewiózł coś dla kogoś, nie pytając, co jest w środku. Albo ktoś, kto udostępnił swoją posesję, nie wiedząc, że stanie się ona częścią układanki, która prowadzi donikąd. W takich sprawach milczenie nie jest neutralne. Milczenie jest współudziałem. I nie chodzi tylko o odpowiedzialność prawną.
Chodzi o odpowiedzialność moralną. Bo jeśli ktoś zginął, a wszystko wskazuje na to, że tak się stało, to ten, kto mógł pomóc, ale tego nie zrobił, jest częścią dramatu. Może nawet większą niż sam sprawca. Rokus przypomina historie, w których klucz do rozwiązania znajdował się nie w dowodach, nie w technologii, ale właśnie w słowach. W jednym zdaniu wypowiedzianym po miesiącach przez sąsiada, który nagle przypomniał sobie, że widział auto zaparkowane w dziwnym miejscu. W innym przypadku to kolega z pracy zaginionej kobiety dostarczył informacji, że tydzień przed zniknięciem mówiła o groźbach. Takie rzeczy nie są oczywiste. Nie rzucają się w oczy. Ale w odpowiednim kontekście zmieniają wszystko. A w sprawie Beaty Klimek? Cisza. Przerażająca, gęsta cisza. Nie ma informacji od sąsiadów. Nikt nie zgłosił nic podejrzanego. Nikt nie widział niczego nietypowego. A przecież w małej miejscowości wszystko widać lepiej niż w mieście. Każdy wie, kto z kim rozmawia. Kto z kim siedzi na ławce. Kto wychodzi, a kto wraca. Mimo to milczenie. Czy to strach? Czy to wstyd? A może coś znacznie gorszego? Poczucie lojalności wobec sprawcy. Bo co jeśli tym kimś jest ktoś bliski? Ojciec, mąż, brat. Wtedy uruchamiają się mechanizmy, które paraliżują prawdę i które sprawiają, że dramat się przedłuża. Że cierpią niewinni, że zbrodnia pozostaje bezkarna, śledczy próbują przebić się przez ten mur milczenia. Ale nie jest to łatwe. W wielu przypadkach osoby, które miały wiedzę, decydowały się mówić dopiero wtedy, gdy sprawa trafiała do mediów. Gdy czuły, że to już nie tylko ich tajemnica, ale coś większego. Coś, czego nie da się już zamieść pod dywan. W przypadku Beaty Klimek media odgrywają ogromną rolę. Dzięki nagłośnieniu sprawy pojawiają się nowe informacje. Ludzie piszą, komentują, analizują. Każda wypowiedź Agnieszki B., każde zdanie Jana K., każdy ruch w mediach społecznościowych są pod lupą. I właśnie dzięki temu historia nie umiera, ale samo zainteresowanie to za mało. Potrzebna jest odwaga. Odwaga, by powiedzieć, co się widziało, co się słyszało, co się przeczuwało. Rokus apeluje do wszystkich, którzy mogą mieć jakiekolwiek informacje, nawet z pozoru błahe. Bo właśnie te błahe szczegóły potrafią złożyć się w obraz, który wreszcie będzie miał sens. Dla wielu osób to może być niewygodne.
Mogą bać się odpowiedzialności, mogą bać się zemsty, ale prawda i tak wyjdzie na jaw. I wtedy ci, którzy dziś milczą, jutro mogą stanąć przed sądem nie jako świadkowie, ale jako osoby utrudniające śledztwo, bo ta sprawa nie zostanie zamknięta. Nie da się jej zamknąć, dopóki nie będzie odpowiedzi. A każda sekunda milczenia to kolejna sekunda cierpienia tych, którzy zostali. Zaginięcie Beaty Klimek to nie tylko jedna z najbardziej tajemniczych spraw ostatnich lat. To historia, która rozgrywa się nie tylko w murach domu w Poradzu, ale w sercach wszystkich, którzy chcą wierzyć, że prawda ma znaczenie. Maciej Rokus i jego zespół nie odpuszczają. Przeszukano dziesiątki hektarów, sprawdzono jeziora, lasy, studnie. Użyto najnowszej technologii, ale najważniejszego elementu wciąż brakuje – prawdy. I tej nie da się znaleźć w sonarze, ani w skanerze. Prawda tkwi w ludziach. Jeśli Beata Klimek została zamordowana, to ktoś to zrobił. Jeśli jej ciało zostało ukryte, to ktoś wie gdzie. Jeśli ślady zostały zatarte, to ktoś do dziś milczy. I to milczenie jest dziś największym wyzwaniem dla śledczych, bo dowody można zabezpieczyć, ale sumienia nie da się zmusić do mówienia. A może właśnie to jest najważniejsze pytanie tego śledztwa? Ilu ludzi jeszcze musi zamilknąć, by prawda nigdy nie wyszła na jaw? Zespół Macieja Rokusa wie jedno. Zbrodnia rzadko bywa doskonała. A czas, choć działa na niekorzyść dowodów, działa na korzyść prawdy. Bo ci, którzy milczą, z czasem zaczynają czuć ciężar, bo sumienie nie zna przedawnienia. Bo jedna rozmowa, jeden przeciek, jeden impuls może wszystko zmienić. Niech ten materiał będzie przypomnieniem, że nie wolno milczeć. Jeśli widziałeś, jeśli słyszałeś, jeśli coś wiesz, powiedz. Nie dla sensacji, dla prawdy. Dla Beaty, dla jej dzieci, dla matki, która wciąż czeka. A jeśli chcesz, by ta sprawa nie została zapomniana, zostaw komentarz. Zasubskrybuj kanał Nieznane Akta. Kliknij dzwoneczek. Udostępnij ten materiał dalej, bo być może gdzieś tam ktoś właśnie ogląda ten film i zaczyna rozumieć, że milczenie też zostawia ślad.